Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft. Ten odcinek jeszcze nie będzie poświęcony mm, budowie czegoś na cześć świni, złotej świnki, yy, ponieważ nie mam dość materiałów, ale yy, wybierzemy się w tych w najbliższych odcinkach, yy, wybierzemy się trochę w nieznane. Będziemy z, ogólnie będziemy sobie zwiedzać teren wokół nas. Yy, tak po prostu pójdziemy w nieznane, wiecie, w poszukiwaniu czegokolwiek, czegoś nowego. Wiecie, o co chodzi. Mm, coś jak kroniki podróżnika J J'a, tylko że polega, nie kronik, nie, nie, to nie jest to samo, o. Nie, że my zostawiamy to na zawsze, tylko po prostu idziemy. Znaczy, J J nie zostawia tego na zawsze, tylko my po prostu idziemy zwiedzać mapkę. Yy, ostatnia noc w naszym przytulnym łóżeczku. Stand up. Okej, yy, to nie pozostaje nam nic innego, jak się wreszcie wybrać w tą daleką podróż. Weźmy wędkę jeszcze. I zróbmy sobie łopatę. Yy, łopatę tu. Yy, jedną sztukę żelaza wezmę. Okej. Okay. Tak, to co biorę to tylko tutaj. Widzicie? Yy, no i nic poza tym. W sumie. Yy, craftboxa. Nie, nie ma sensu. Chociaż może craftboxa wezmę, ale piecyka nie biorę, bo to nie ma sensu. O. Ciach. Dobra. No to wyruszamy w nieznane. Ale jeszcze przed tym, właśnie, teraz mi się przypomniało, jeszcze przed tym ja zrobię cięcie, pójdę po żółtą płytę. Aj, po zieloną płytę winylową i do was wrócę. Tak więc ze dwóch. Dobrze, już jestem. Po co mi była zielona płytka winylowa? Mam ją tutaj. A mianowicie po to, ponieważ jeden z użytkowników wysłał mi wiadomość, iż właśnie zielona płytka winylowa włożona w szafę grającą przywołuje creepery. Znaczy przyciąga creepery, no coś, wiecie, o co chodzi. W każdym razie to jest taki, o, to działa jak wabik na creepery. O, tu mam za sobą. Tak. Yy, działa to jak wabik na creepery. No. Yy, sprawdzimy tak nastanie noc, więc musimy trochę poczekać. <laughs> Cóż, trudno.
No, to więc jak nastanie noc, ja do was wrócę prawdopodobnie. No i później będziemy kontynuować, znaczy będziemy, zaczniemy naszą wyprawę w nieznane. No, a w tym czasie do zobaczenia w dzień, w nocy. No, dobrze. <clears throat> Noc nastała. No to tak więc kładziemy tu. Urucham... Okej, uruchamiamy. Chodzimy ileś tam do góry. Dajemy normal i czekamy. Pomysł ten nadesłał mi użytkownik, czy pomysł ten, po prostu yy, mit ten nadesłał mi użytkownik U F O pięć pięć pięć. Dobrze chyba powiedziałem. Yy, no. No i czekamy. Tam creepery sobie biegają. Jak widać, kurę to irytuje. A nic ciekawego się nie dzieje. Otóż wydaje mi się, że to nie działa. Ale zaraz zobaczymy. E, creepery zachowują się normalnie, cóż. Hmm. O, idzie. Ale on idzie do nas, a nie do tego. No dobrze, czyli ten mit jest obalony, że tak powiem. Yy, niczym pogromca mitów. Yy, ponieważ jest to niemożliwe. Yy, tak. Yy, creeper reagują, nie reagują na to. Tak więc ja daję peaceful. Ogarnę się, prześpię i następnego dnia wyruszamy. Więc do zobaczenia za chwilę. O, witajcie. Już z powrotem. Ten, no cóż, nie pozostaje nam nic innego jak włączyć poziom normalny i wyruszyć jeszcze nie wiem gdzie, gdziekolwiek, jak najdalej. <laughs> Kompas mamy, więc się na pewno nie zgubimy. Yy, no to idziemy. No. O Jezu, ile świń. O Jezus. O Jezu. Ile ich tu jest. Ha, to atak. Zamach na mnie. Świński zamach. Dobra. Yy, cóż, nie pozostaje nam, tak jak mówię, nic innego jak wyruszyć właśnie. O, myślę, że to wpadnę. Nie wiem, gdzie pójdziemy, ale ladży. Trudno. Przeżyjemy. <laughs> Yy, nie wiem, gdzie pójdziemy. Gdzieś musimy. Stawiam, żebyśmy poszli tam gdzieś, tak przed siebie. Zobaczymy, jak to będzie. Obadamy. Ile mamy drewna? No trochę mamy, starczy. Aktualnie zbierzemy jeszcze trochę. Co mi tam? No nie wiem, co tu znajdziemy. To jest w sumie wyprawa na nowy teren. Yy, może znajdziemy wilki, może znajdziemy, nie wiem, złoże diamentów ogromne, nie wiem. W każdym razie wiem, że będę to nagrywał na bieżąco. Po prostu Każdy odcinek będę nagrywał. Nie będę nic przeskakiwał, tylko każdy odcinek będzie nagrywany, więc przygotujcie się na taką... No taką no serię w serii, jak to J J Joker u siebie nazwał, ale to nie jest seria w serii, to jest po prostu dalsze odcinki tych, tej serii. Okej, ale idziemy w tym kierunku. Tam, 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 tam. Okej. Łódka by się przydała, powiem szczerze. Łódka, tak. Tak, to jest to, co, czego pragnę, tak, łódka. Okej. To robimy łódeczkę. Oh yeah. Okej, weźmy to... Ciach. Yy, jeden pieniek wydobądźmy. Okej, pach. Yy, ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach. I łódeczka. Yy, albo dwie zrobimy sobie, tak wiecie. Dwie albo trzy. Trzy. Okej. Nie żałujmy sobie, póki mamy. Wydaje wam się pewnie, że gadam trochę przez nos, bo to jest prawda. Nie wydaje wam się. Jestem świeżo po chorobie, szczerze. <laughs> Tak nagrywam, jakbym chory. Ha, ha, ha. Nie zostawiłem was. Okej. Okay. To jeszcze wezmę. Mieli szesnaście drzewka. Idziemy. Okej. Okay. Tak, to tam jakieś takie coś takie jest. Ciekawe co to jest. Idziemy tam. Jakiś taki otwór jakby. Hmm. Ciekawy, ciekawy. Yy, każda noc to będzie jeden odcinek w sumie. Yy, jako że mam właśnie ten limit, to każda noc to jeden odcinek. Tak więc teraz noc zapadnie, będzie koniec odcinka i tak, tak, tak wiecie. I co my tutaj mamy? Aha. Lol. To jest fajne. <laughs> Wow. O, żelazo. Wydobądźmy. Okej. Co tu mamy? Żelazo. A robimy tu pochodnie. Hop, hop. Fajne miejsce, powiem szczerze. Dobrze, wydobądźmy trochę mm, węgla. Tak, trochę węgla. Nigdy się... Yy, węgla nigdy nie za wiele, o tak. Hop, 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 hop. Szczególnie, że teraz w sumie nie mamy tego za dużo. Bo to, co się będzie teraz działo, to... Po prostu nie wracamy przez dłuższy czas do domu. Chyba że zginiemy, no to... Będzie trzeba. <laughs> No i idziemy dalej. Zwiedzać świat. O, tu mam znów trochę węgla. Czemu by go nie wydobyć?
Jakiś cave, który... Oho, długi trochę. Okej, ale nie wchodzimy do niego. Idziemy dalej. Muszę się oprzeć temu, że yy, mój mózg chce, żebym tam wlazł, ale muszę temu oprzeć, bo to nie będzie polegało na łażeniu po jaskini. Będziemy chodzić przed siebie. Czekajcie. Mm. Surowce dam tu. O. Idziemy. Eee, o, owca. Owce. <clears throat> Idziemy dalej. O Jezu. Jak nie umiem przez nos gadać, to takie denerwujące trochę. O, widzę trzcinę, przyda się, przyda. O, wysoko. Ciekawe na ile kratek. Na trzy chyba. Tak, na trzy. Ach, ja, ja. Chodź. Słyszałem pająka. Nie, na cztery. Wow. Chodź. Czekajcie. Nie mogę się oprzeć. Tu jest. Nie. Nie, nie mogę się oprzeć, żeby sprawdzić, co on tam robi. Sorry, ale nie mogę. Nie byłbym sobą. Zombie. Pająk. E, nie idę tam. Nie. Nie, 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 nie. Nie wchodzę. Hop. Muszę się oprzeć. <laughs> Jednak. Tak. Ciekawe, co znajdziemy tutaj ciekawego ogólnie. Spawnera tam raczej nie, raczej nie było. Zombie? Nie. Spawnera raczej tam nie było, bo jakby był, to właśnie fajnie by było. <laughs> By, by, by. Yy, tak, fajnie by było, bo byśmy mogli znaleźć Cocoa Beans. Yy, wiecie o co chodzi. Yy, o kakao w każdym razie. Yy, co by mogło spowodować, wiecie. O! Yy, ten. No kuźwa. No wiecie, no kakao możemy robić ciasteczka i tak dalej. O, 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 złapałem, złapałem. <laughs> Tak, yy... Jak zauważyliście, w sumie zbroi nie mam. Po to to żelazo. Yy... Wiecie, wszystko będę robił na tym. Nie chciałem za dużo robić, żeby nie było tak, wiesz, że, wiecie, że wy, wyruszamy z full ekwipunkiem w ogóle, full wypas. Tylko wyruszamy tak. Creepery. W dzień. E, a to ile? Dwa aż. Ej, W T F. Lol, nice. Okej. W każdym razie chodź, creeperku, chodź, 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 kotek. Chodź, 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 chodź. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, tu. Chodź, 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 chodź. Skąd wy się bierzecie?
To już wiem, skąd mi kiedyś creeper na łeb skoczył. Dlaczego? Huh. On się w dzień respią skubany. Dziwne trochę. Bum. Bum. Chodź, chodź, chodź. Bum. Okej. Dawaj siarkę. Siarka się przyda później do T N T, które też pewnie nam się przyda w walce. E, no. Tak więc T N T będzie na pewno nam potrzebne w każdym razie. No i coś się tu... Ała, użyjemy łódki. Z tego co widzę. Ta, użyję tu łódki. E, gdzie popłyniemy, tam popłyniemy. Płyń łódeczko, spłyń, kochanie, płyń. Ta U S S Marina, nie? Okej, płyniemy. E, dum, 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 dum. Wow. Tak, teren, teren się na pewno nowo generuje, bo nie przypominam sobie, żebym tu kiedyś był. Mimo wszystko. Okej. Fajna miejscowa ogółem. Takie wysepki. To fajny domek można by kiedyś zrobić, powiem szczerze. No zobacz, taki między wysepkami ogółem, takie fajne to. Eee... Dobrze, ale płyniemy dalej. Może kiedyś się gdzieś indziej osiedlimy, kto wie? O ile nie zakończę tej serii oczywiście. O i widzimy, uuu, ile trzciny, wow, jej. Dużo, dużo trzciny. Prrrr, łódeczka, prrr. O, dobra. Nie uciekaj! Tak, trochę trzciny, nigdy nie popłaca, nigdy za wiele. Nigdy nie popłaca, tak, to ja też gadam od rzeczy. Cicho, świnia. Okej, okay. Tu, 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 tu. Oho, noc się robi, tak więc szybko musimy znaleźć jakąś, jakąś kryjówkę. Albo nie, nie szukamy kryjówki, będziemy źli. Świnia z nami zostanie, yeah. Okej, y... Ciach, nie. Kurde. Świnka zostanie z nami, prawda? Będziesz mi towarzyszyć, prawda? Yy... Nie zostawisz mnie tutaj. Okej. Oj. Tak, świnka, jak chcesz to właź, szybko. Bo zaraz zombie przyjdą, bebe i w ogóle bebe, bebe i zobacz, co się będzie działo. Ja tu się zamykam, nie wiem jak ty. Dobrze. Tak więc oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie będziemy kontynuować nasze podróże. Cześć.